I cześć, witajcie, z tej strony PiterSzefowy. Witajcie, jest to drugi odcinek w tym samym dniu. Zrobiłem, ponieważ mi się nudziło i... No nudziło mi się, więc na start zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A my wbiliśmy na jakiś losowy odcinek, na jakiś losowy serwer. Tak, ja wiem, ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, no to wbijamy, tu jest tylko box PvP. Sprawdzamy jakie, ale najpierw zobaczmy. No dobra, a tu są. Dobra, tu są trady. I damy nuba. I damy piekło. Czyli za co? Za monetę. A monetę się wymienia. Dobra, sprawdźmy, jakie są kity. Kity gracz. Jedzenie, fajerwerki. Ło! Są gacie nuba. Jest tutaj gdzieś bezpieczna strefa? Nie ma. Czyli my mamy tam lat. Aha. I nie zginąłem. Zabił cię cheater, masz nagranie, napisz na nie. Nie zabił mnie jeszcze. Skrzynka dla biedaków. O chłopie, bierzemy to. Na zapas. Złota bierzemy dużo. Ja mam pomysł. Chowamy to teraz tutaj. I to. I to. A my idziemy. Ej. Mi spokój, no. Wy jestem. Ej, daj mi spokój, nowy jestem.
Daj mi w pokój. No dobra, kopiemy sobie tutaj emeraldziki. Dobra, spał tu nie ma. W sumie to możemy robić odcinki z tego serwera. Mógłbym się dogadać o czymś z adminem. Na przykład reklama serwera za rekruna admina. Nie?
Warp spawn tylko jest. I co tu najpierw tu mamy iść? Ja chcę to skraftować. Myślę, że to będzie bardziej opłacalne. My mamy M. Elytrę. O chłopie. W sumie to mi nie potrzeba. Ej, poczekajcie. Co to za gówniany serwer? Co to za gówniany serwer? Przecież wy widzieliście, co się stało. No gościu TNT tutaj postawił i zabił mnie. Gość. Chłopie, tutaj teraz tak stawiają te TNT. Jeszcze elytrę straciłem. No ej. Ej, gówniarze. Daj mi spokój.
No ej, no. Co tutaj mamy? O chule! Ej, patrz tu. 2v1 i więcej jest surowo zabronione. Podczas walki nie można logać i wpisywać warp spam. Ale można uciekać na linię bez PvP. Surowo O rangi i wyzywanie admin. Bicie osób bez seta też jest zabronione. Osoby bez seta nie mogą kraść na przykład M tam, gdzie jest PvP. Gdy osoba bez seta cię bije, możesz ją zabić. Gdy osoba bez seta kopie M, możesz ją zabić tam, gdzie jest PvP. Proszenie o ity jest zabronione. No ej, no ale to jest... Ej, wywaliło! Dobra. Mój serwer. Box PvP. Tam to nieważne. Zapraszam na najlepszy. No dobra.
Siema widzowie, z tej strony CD i zrobiliśmy.
No dobra. Także kopiujemy i wklejamy. Nie to. Ctrl C. Ctrl V. Włączony. No jak to? No cholera jas. Długo nie zajmie. Musicie trochę poczekać. Długo nie zajmie. 1.18, 2. Kraj. To jest szalone, że ludzie. Zróbcie. Już nowa EDA jest od wczoraj, polecam.
No ja właśnie nagrywam odcinek z testowania jakichś serwerów Box PvP. Dobra, oglądnijmy film.
Moim kolegą serwer Box PvP dla was. No, jest dużo świetnych rzeczy. Kilofy, skrzynki, na start każdy dostanie od admina, upomnijcie się, różne rzeczy. Świetne wycenniki, nie jak na Blue. Nie ma totemów, żeby dało radę się zabijać graczy. Zawsze jest restart, co 5 minut będziemy się starać dawać wam beacony na środku. Jest nether, za który można
No to <laughs> ej, niezły ten nether.
kupować rzeczy.
Ale czekaj.
Proszę bardzo.
Ale niezły ten nether. Serio. Dobra, mamy. You are not whitelisted on this server. A tutaj zobaczmy. Bo tutaj jest taki serwer. Możecie sobie zobaczyć tutaj login, ale i tak nie wbijecie, bo ja mam premkę, nie? A, na stadyrach. Dobra. Mimo to, że zobaczycie hasło, nie znaczy, że dzięki Essa, nie. Po pierwsze, musisz mieć premium, tak jak ja, Minecrafta, żeby wbić. Dobra. To ja idę, nara. Dlatego może w przyszłości założę swój serwer. Jak chcecie, żebym założył jakiś serwer w przyszłości, to musicie napisać tak, zostawiać łapy w górę i suby. Żebym wiedział, że w ogóle coś chcecie, żebym zrobił, nie? To są dżunglowe drzewa, tak, chyba. Dobra, tam coś jest. Mini youtuber Gamixo. Dobra. Aha, został zabity, bo nie ma już serc. Dobra.
Min. Dobra, to idziemy szukać dalej. Włącz serwa. To jest włączony już. Włączony. I tak, w opisie ci, którzy mają Minecraft Java Edition i chcą, żeby wbili, to napiszcie IP w komentarzach i dodajcie mnie do whitelisty, jeżeli jest whitelista, nie? No i dajcie mnie do whitelisty i podajcie IP, jak chcecie, żebym wbił na wasz serwer. Ale ja... Aha. Dobra. To nie. O tak. To mój ziom z tego. To mój ziom, ale on chyba zrezygnował z zrobienia tego serwera. Robienia. Ale spoko gość. Możecie... O, to jest nowy film. Dzisiejszy. O! ZSC Serwał.
Siemanko, siemanko.
Nie Kubę Play. Taki serwer już nie istnieje, mordy. Jak coś. Ja nie wiem, ja... Jak chcecie, to sobie wbijajcie na te serwery, które wam pokazuję. A jak nie chcecie, to nie wbijajcie, proste. Live na moim. O!
Za pyszne, widzowie.
Chlebek kwiat 0,14, proszę bardzo. Trzymaj water bucketa i lecisz. Wow!
Ciastek podkreślenie przekazuje 10 złotych. Poproszę kolonię C I A S T E Q
Ale gdzie tu jest IP?
Moja proste, mordo.
1337 box pub będę miał topkę i czy mogę.
Ej, dobra, widzowie, zaraz nie ma.
Właśnie, chciałbym, żebyście dobili 1000 łapek chociaż. 1000 subów, bo to jest naprawdę moje jedyne marzenie. Ja będę wam wdzięczny, mogę na 1000 subów zrobić wam serwer. Taki kozacki, postarać się. Mógłby to nie być ten Aternos.
W dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepszy sposób.
No nie. Nie wiem. Zrobię na jakimś innym. Nie będzie to Aternos. Tylko do środy. A dzisiaj mamy co? W poniedziałek. Więc tak, prosiłbym was, zostawcie łapę w górę i ten suba. Czekaj, każdy ma VIPa do środy. VIP. Kit. Kit VIP. Tylko jak odebrać tego VIPa? Czekaj. Mesake. Toki, jak odebrać VIPa? O! Co to za live?
Dobra, to by było na tyle w sumie dzisiaj. Także prosiłbym was, żebyście spełnili moje marzenie. Zostawcie łapkę w górę, no jak może zostawicie suba i napiszecie w komentarzu fajny film, to może dostaniecie suba ode mnie. Sub za sub. Więc dzięki wam za film. Pa. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.